Studio Rzeczpospolitej w trakcie Europejskiego Kongresu Finansowego 2025, a moim gościem profesor Małgorzata Zaleska, Szkoła Główna Handlowa. Dzień dobry, pani profesor.
Dzień dobry.
Pani profesor, obronność, zielona transformacja energetyczna, budowanie konkurencyjności i w ogóle cały sektor innowacyjności. To najważniejsze wyzwania stojące przed szeroko rozumianą Unią Europejską, całym starym kontynentem i też odmieniane przez wszystkie przypadki w trakcie Europejskiego Kongresu Finansowego. A gdybym zapytał o rozszerzenie tej listy wyzwań z Pani perspektywy, to co by Pani do tego dodała jeszcze?
Ja myślę, że ta lista jest już tak długa i te wymienione priorytety są tak kluczowe, że nie powinniśmy chyba dążyć do rozszerzenia tej listy, dlatego że i tak będzie nam trudno spełnić chociażby w zakresie finansowania te wszystkie wyzwania, bo mówimy o miliardach, setkach miliardów złotych, także możemy to przeliczać na inne waluty.
No właśnie, bo tak o miliardach. No to skupmy się tak naprawdę na tym finansowaniu, bo faktycznie z kolei w drugiej kolejności, jeżeli mówimy po określeniu priorytetów inwestycji strategicznych w Europie, no to zaraz momentalnie pojawia się zagadnienie dotyczące finansowania i znalezienia pieniędzy na te inwestycje. Jest jakimś punktem odniesienia kwota z raportu Mario Draghiego 800 miliardów euro, ale tak naprawdę bądźmy szczerzy i wszyscy też to doskonale wiemy, to nie jest wszystko i to i tak nie będzie górny limit owych wydatków. Czy sektor finansowy ma tyle pieniędzy, żeby zrealizować wszystkie nasze, nie powiem, że marzenia, ale tak naprawdę potrzeby wynikające z sytuacji geopolitycznej?
Będą z tym wyzwania, chociażby jeśli weźmiemy pod uwagę polski sektor bankowy, bo polski sektor bankowy, dobrze skapitalizowany, bezpieczny sektor, ale wciąż mały sektor. Jeśli popatrzymy na największy bank działający w Polsce, to on wciąż jest mały w stosunku do innych banków działających w Europie. Jak popatrzymy na podmiot, który ma prawdopodobnie powstać zgodnie z wczorajszą zapowiedzią, to ma dać dodatkowego, nazwijmy, finansowania około 200 miliardów złotych robi wrażenie, 200 miliardów złotych robi wrażenie, ale jak popatrzymy, że chociażby sfinansowanie pierwszej elektrowni atomowej w Polsce to 192 miliardy złotych szacowane, to okazuje się, że to jest tylko finansowanie na jeden z wielu celów i też jedna elektrownia atomowa nie rozwiąże wszystkich problemów w zakresie energetyki i innych.
No bo tak naprawdę mówimy o... Dokładnie, bo mówimy o drugiej elektrowni jądrowej, mówimy o farmach wiatrowych, ale również na horyzoncie kolejne inne wielkie inwestycje, czyli na przykład Centralny Port Komunikacyjny. No więc skąd wziąć na to wszystko pieniądze?
Ja myślę, że po pierwsze powinniśmy zatroszczyć się, żeby banki działające w Polsce ten zysk, który wypracowały w zeszłym roku, zresztą do tego namawia i skłania Komisja Nadzoru Finansowego, w jak największym stopniu zatrzymały i przeznaczyły na zwiększenie funduszy własnych, bo to pozwoli zwiększyć możliwości finansowania. Gdybyśmy założyli, że cały zysk za zeszły rok, tak oczywiście najprawdopodobniej nie będzie, został zatrzymany i przeznaczony na wzrost funduszy własnych, to to oznacza dodatkowe możliwości sfinansowania wydatków w wysokości, akurat zbieżność tutaj jest liczb 200 miliardów złotych. Nie możemy zapominać o środkach europejskich, ale tam musimy pamiętać, że to jest gra interesów i nie jesteśmy jedynymi, którzy na te pieniądze i na te fundusze zerkają. Nie możemy zapominać o rynkach finansowych szerzej rozumianych, czyli rynku kapitałowym, czyli emisji papierów wartościowych. Nie powinniśmy też zapominać o sektorze prywatnym, bo finansowanie różnych przedsięwzięć to nie tylko jest finansowanie państwowe. My od lat borykamy się z problemem niskich oszczędności takich ludzi, Polaków wewnętrznych, bo to jest jeden z stosunkowo tanich źródeł finansowania. My dotychczas w dużym stopniu konsumowaliśmy. Nie chcę powiedzieć, że to coś złego, bo to nas w dużym stopniu uchroniło przed tymi turbulencjami, chociażby podczas tego globalnego kryzysu finansowego, także podczas pandemii COVID-19. My w zasadzie cały czas konsumujemy i nie przestajemy konsumować, aczkolwiek są pewne zmiany i też na tym rynku widać takie lekkie, nazwijmy, być może chwilowe osłabienie, więc mamy wyzwanie. Mamy wyzwanie, bo polski sektor bankowy jest Zdolny do finansowania potrzeb konsumentów, jest zdolny do finansowania małych przedsięwzięć, no załóżmy średnich przedsięwzięć. Przecież niedawno finansowanie w wysokości 4,2 miliarda złotych spowodowało, że trzeba było utworzyć konsorcjum aż 17 banków, żeby 17 banków mogło udźwignąć finansowanie w wysokości kilku miliardów złotych.
No tak, ale z drugiej strony, pani profesor, właściwie dosyć powszechna jest tak naprawdę opinia, że pieniądze na rynkach finansowych są. No więc jak pogodzić jedno z drugim, czyli to, że no właśnie do 4,2 miliarda złotych potrzebne było konsorcjum 17 instytucji finansowych, a z drugiej strony to takie powszechne przeświadczenie, że pieniądze są. To jest kwestia potencjalnego ryzyka inwestycji w naszym kraju, czy to jest raczej kwestia tego, że coś powinniśmy zrobić, żeby te inwestycje pobudzić i żeby one rzeczywiście były w większej skali niż chociażby średnia unijna, a przypomnijmy, jesteśmy poniżej średniej unijnej.
Borykaliśmy się z kwestią inwestycji od dawna. I to, co można powiedzieć z dzisiejszej perspektywy, że zbudowaliśmy zdrowy system bankowy, ale zbudowaliśmy wciąż mały sektor bankowy.
To jak go powiększyć?
No przede wszystkim to, co powiedziałam, zatrzymywać zyski, no i szukać potencjalnego rozwoju. Natomiast to nie jest takie proste. Kapitału krajowego, takiego, który byłby w stanie przejąć nawet średniej wielkości bank, od lat można powiedzieć, że nie widać na polskim rynku. Popatrzmy, jak tworzono bank pomostowy na zgliszczach Getin Noble Banku, Velobank. No nie udało się znaleźć kapitału krajowego. Jak teraz patrzymy na potencjalne przejęcia, czy fuzje, czy łączenia, czy zmiany właścicieli, to jest też kapitał zagraniczny. Czyli nie ma takiego krajowego kapitału. Jesteśmy wciąż gospodarką rozwijającą się i niestety pokazuje wszystko na to, że nie jesteśmy jeszcze tą gospodarką bardzo bogatą.
To w takim razie, podsumowując to wszystko, co musi się wydarzyć przez najbliższych kilkanaście miesięcy? No powiedzmy w perspektywie do 5 lat, no bo trudno też tak naprawdę w obecnych czasach rozmawiać o dłuższej perspektywie niż pięcioletniej, no bo chociażby wspominając ostatnie 5 lat, widzimy, ile może się nieprzewidywanych rzeczy wydarzyć i jak mogą ono nam zmienić rzeczywistość. Co powinno się wydarzyć w tej perspektywie najbliższych 5 lat? Tak byśmy mogli powiedzieć za owe 5 lat, że skala inwestycji w Polsce jest na zadowalającym nas poziomie? Już nie mówię o tym, że będzie większa niż obecnie, bo to nie jest wbrew pozorom aż tak trudno, ale będzie na poziomie takim, który będzie nam gwarantował, a właściwie naszej gospodarce, utrzymanie tego wzrostu, który mamy przez ostatnie lata.
Spójne, przemyślane działania, czyli tak zwana strategia. I tutaj odpowiedzialny za to jest rząd i ma najwięcej do zrobienia, bo to moim zdaniem nie może być tak, że każdy podmiot odrębnie będzie nawet w bardzo dobrej wierze działał i to nam przyniesie sukces. To muszą być skoordynowane działania i
A widzi Pani takie działania i taką strategię?
znaczy, no, widać pewne na ten moment propozycje, hasła, ale pojedyncze. Tu mamy elektrownię atomową, tu mamy jakieś wydatki na zbrojenia. Wcześniej wspomnieliśmy o ESG, czyli zrównoważonym rozwoju. Trzeba nadać temu wszystkiemu priorytety. Trzeba określić, co jest w danym momencie najważniejsze.
A jak Pani na to patrzy, to co jest w tym momencie najważniejsze?
Moim zdaniem infrastruktura i obronność. Nie chcę powiedzieć, że ochrona środowiska jest nieważna, ale w tym całym zbiorze wyzwań dla mnie schodzi na pewien dalszy plan. Jeśli ja bym miała zdecydować, czy dane środki ograniczone wydać na obronność, na rozwój infrastruktury, czy te same środki przeznaczyć na zrównoważony rozwój. Tu jest też wiele segmentów jeszcze w ramach tego zrównoważonego rozwoju i też trzeba powiedzieć, które są one przede wszystkim priorytetem. To szłabym w te wyzwania, które są no dzisiaj kluczowe, a te wyzwania, które są równie, można powiedzieć, ważne, tak, ale nie tak ważne, trochę bym starała się być może ograniczyć. Zresztą to nawet klienci banków postrzegają, bo jak były ostatnio prowadzone badania, co dla klientów banku jest ważne. Przejrzystość umów, bezpieczeństwo, nowe technologie, nawet się pojawiała bliskość i jakość oddziału, a te czynniki ESG w ogóle nie znalazły żadnego priorytetu. No mamy refleksję. Te refleksje budujemy na bazie doświadczeń i na bazie obserwacji tego, co wokół nas. No a wokół nas jest turbulentnie.
A czy tylko i wyłącznie w takim razie strategia i plan działania, czy coś jeszcze do tej listy, co musiałoby się stać, abyśmy dorzuciłaby Pani?
No ja myślę, że musimy też pokazać, że jesteśmy silną gospodarką i powinniśmy, co coraz częściej się też wskazuje, próbować zbudować jeszcze lepszą swoją pozycję w strukturach europejskich, no już nie mówię o strukturach światowych, żeby w jeszcze większym stopniu próbować nadawać narrację pewnym zdarzeniom, żeby nie być tylko takim obserwatorem tego, co się wydarzy. Jesteśmy dużym krajem, jesteśmy dużym krajem europejskim i powinniśmy próbować to wykorzystywać w sensie gospodarczym i w sensie politycznym.
Profesor Małgorzata Zaleska, Szkoła Główna Handlowa. Bardzo Pani dziękuję za rozmowę.
Ja również dziękuję.
To Studio Rzeczpospolitej w trakcie Europejskiego Kongresu Finansowego 2025.